Podczas transmisji mówimy Państwu, że na hali Koło zawsze się dzieją rzeczy niesamowite. Są wsady tyłem, są walki w parterze, a dzisiaj mamy no, gościa przez duże G. Reprezentant Polski. Ile razy, Adam, grałeś? Powiedz Państwu.
E, ile razy? No pewnie ze sto kilkadziesiąt wyszło meczów w reprezentacji, ale dokładnie nie wiem.
No sami Państwo. No, Leberko. Adam Hrycaniuk. Adam Hrycaniuk. I jeśli ktokolwiek by nie znał tego pana, Adam Hrycaniuk, jak się podobało?
Tak jest. E, bardzo fajnie, mile, mile, mile jestem zaskoczony poziomem w ogóle rozgrywek, bo szczerze mówiąc na co dzień, będąc w innym klubie, w innym mieście, nie mam okazji oglądać innych szczebli rozgrywek, ale teraz jestem powiedzmy na wakacjach w Warszawie i miałem okazję też tutaj przyjść i bardzo się cieszę, bo, bo mecz bardzo ciekawy. Nie ukrywam, że kibicuję Polonii, bo właścicielem jest Kuba, mój kolega, z którym się znam od, od wielu, wielu lat i, i wiem, że jest całym sercem za tym klubem i chce dla tego klubu jak najlepiej, a ja szczerze mówiąc nie wiedziałem też do końca, jak ta druga liga wygląda i dzisiaj mogłem poznać, że, że faktycznie ten poziom jest fajny, wysoki, no i drużyna jest na dobrej drodze, aby, aby awansować do pierwszej ligi i tego wam wszystkim życzę.
I tak koszykarsko dało się oglądać?
Pewnie, pewnie. Znaczy tutaj są naprawdę, moi, byli moi koledzy z...
No, <laughs> no to ja wiem. <laughs> Podpuszczam trochę.
Yy, tak, tak, także tutaj byli moi koledzy z drużyny. W Zielonej Górze z Pełką grałem, i Patrykiem i, i z Linowskim się gdzieś tam mijaliśmy na, na szczeblu Ekstraklasy, także tutaj naprawdę, naprawdę sporo fajnych graczy, no i jeszcze wasi młodzi zawodnicy też, myślę, perspektywiczni do ogrania się w pierwszej lidze, mam nadzieję, dla nich i, i naprawdę fajnie się to ogląda, jest tutaj atmosfera, kibice dopisują mimo wszystko, no i, no i także, także wszystko jest, wszystko idzie na dobrej drodze, aby, aby <laughs> było jeszcze lepiej niż jest.
Wszystko jest na dobrej drodze. No podczas transmisji, kiedy zobaczyliśmy cię kątem oka, to od razu rozpuściliśmy w sieć plotki potencjalne. No to możesz zdementować je możesz roz...
Nie, no. Nie, znaczy ja tu przyjechałem naprawdę czysto towarzysko po jakiejś tam starszej znajomości.
<laughs> oficjalnie.
Z przyjemnością wpadłem na mecz koszykarski, bo miałem taką okazję, ale, ale nie, bez żadnych plotek proszę, ja <laughs> na razie, na razie jestem zakotwiczony, że tak powiem, w Gdyni i no i tyle.
No i tyle. No słyszeli Państwo sami. Wierny kibic z Gdyni. Niestety plotek nie chce rozpowszechniać, ale dziękujemy, że z nami byłeś. Miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś wpadniesz i proszę dobre słowo o Polonii nieść jak najdalej się da.
Oczywiście, oczywiście, znaczy nie trzeba tutaj roznosić dobrych plotek, bo wyniki bronią się same i życzę wam samych sukcesów. Jesteście już tutaj bardzo blisko pierwszej ligi i, i mam nadzieję, że tak się stanie. Także gratulacje, ale może przedwczesne, także powodzenia, powodzenia, a mam nadzieję, że, że już niedługo będziecie świętować awans.
Przed, przed. Za tydzień przyjmiemy. No taki jest plan. Dziękujemy wszystkim. Adam Hrycaniuk dla Państwa.
Dziękuję bardzo, dziękuję, miło było.
Dzięki.